No to są nieulepszone moby, to nie ma się czego bać. Są. Na mnie, wypłata, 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 wypłata. I cofka, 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 cofka. Potrzebujemy odleczyć to gówno.
Ma to potencjał.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Tak jak przyszliśmy, jak możecie. Jak macie calming, to możecie rzucić.
Nie myślałem, że to będzie działało.
Dobra. Tutaj w lewo, tu w lewo, tu w lewo, tu w lewo, do tanka.
No możemy. Weźmy mopka sobie jak może.
Tak, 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 dokładnie. Pomału. Bijcie moba.
Oni na tych schodach.
Dwóch na pewno wyjebanych, co nie?
Tak.
No.
Tu idą
Tu idą, idą.
Nie, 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 nie podchodźcie.
do góry.
Ja nie zatrzymam, jak będziecie stali przede mną.
Tam, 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 tam coś odbić.
Dobra, ja już mogę.
Dobra.
Bez ataka?
Mogę łapać. Tak, raczej.
Nie trzeba, i tak zabiliśmy.
Bo oni...
Chociaż w sumie jak chcecie, możemy się przepalić, no. Dobra, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, bo jeszcze dochodzą. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Jeszcze dochodzą z mobów tam.
Tych faktycznie jakoś dużo.
Stańcie za zakrętem i w razie czego wybiegnijcie na prostą i ich jebnijcie.
Ich jest mniej niż 9 już ich jest. Nie. Mniej niż.
Dobra, wejdę na krzywy ryj, zobaczmy, jak to wyjdzie. Nie wyjdzie, nie wyjdzie. Cofka, dwóch tanków mają, uważajcie, bo zaraz was złapią. Wchodzą w was, nie zatrzymujcie się, nie zatrzymujcie się. Do wyjścia na razie, na razie do wyjścia. Za 3, za 2, za 1. Możecie spróbować na mnie, ale nie wiem, czy wyjdzie. Przeżywajki, przeżywajki, macie dwie nieśmiertelności, przeżywajki, przeżywajki.
Ja pierdolę, jak nie
Spróbujcie wejść do tyłu, do tyłu, do tyłu, tak jak przyszliśmy, do tyłu, tak jak przyszliśmy, do tyłu, tak jak przyszliśmy, do tyłu, tak jak przyszliśmy. Później jak nie mam nic, żeby ci pomóc.
Heala nie mamy, heala nie mamy.
Nie mam nic.
Wiem, nie, ale ja mam, wiesz co, ja mam 500 pingu, to nie.
To do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia.
Wychodzimy, jak nie mamy heala, nie?
Wiesz co, ja ich tu złapałbym jeszcze raz. Dawajcie wszystko, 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 kurwa, prawie siadło. No, koniec mojej imprezy. Zostaliście sami już, nie komentuję.